Cześć, witajcie, tu kapitan. Czas na update. Wydaje mi się, że już dawno nie rozmawialiśmy sobie tak twarzą w twarz i czas to zmienić jak najszybciej. Nie było mi jakiś czas tutaj na YouTubie, przez kilka tygodni zrobiłem sobie przerwę, nie nagrywałem nic i pomyślałem sobie, że czas to zmienić, czas na update. Niektórzy z Was są ze mną od dłuższego czasu, o 4, 5 lat, 6, niektórzy dłużej. Inni dopiero co zasubskrybowali. I chciałem Was przywitać. Witajcie. Ci z Was, którzy są ze mną dłużej, znają mnie już, wiedzą, czym się zajmuję. Wiedzą, co robię najlepiej. I ja powiem Wam też, podczas tej przerwy przemyślałem parę spraw. Przemyślałem parę spraw i myślę, że kto to powiedział? Albert Einstein chyba to powiedział. Definicja szaleństwa. Robienie czegoś tego samego w kółko i spodziewanie się innych rezultatów. Myślę, że w tym się przez ostatnie parę lat specjalizuję na tym kanale. Nagrywam te same filmy i spodziewam się innych rezultatów. I myślę, że czas na zmianę. Czas na zmianę. Mam wrażenie, przez ostatnie kilka lat traciłem was czas. Marnowałem go i marnowałem też swój czas, robiąc to. Obiecuję wam jakieś filmy, serie, do których nigdy nie dochodzi, nigdy nie mam czasu je nagrać, bo brakuje mi albo właśnie funduszy na zakup nowej gry, albo nie mam kiedy jej nagrać, bo jakieś nadgodziny, bo coś mi wypadnie. I wszystko to spełza na niczym. Więc chciałbym to zmienić. Chciałbym to zmienić. Chciałbym pchnąć ten kanał w inną stronę. Pchnąć go tak, żeby ruszył ku nowej przyszłości świetlanej, miejmy nadzieję. Albo pchnąć go tak mocno, żeby spadł w końcu z klifu i zniknął w czeluści. Myślę, że tego kanału w tej formie nie będzie już w 2022 roku. Może jeszcze w pierwszym będzie, ale niedługo. Wydaje mi się, że doszliśmy do punktu, z którego nie ma już powrotu i trzeba przedsięwziąć coś, coś zmienić. I myślę, że jest jeden, niestety tylko jedyna droga, w którą możemy ruszyć dalej. I jest to Patronite. Niektórzy z Was w tym momencie zapauzują, wyłączą albo anulują subskrypcję.
Bo koncept tego, żeby komuś zapłacić za to, co robi lub działa, za jakiś filmik na YouTubie, wydaje się zupełnie abstrakcją. Jestem to w stanie zrozumieć. Aczkolwiek chciałbym pokazać Wam nową jakość, nowy materiał, którym pracuję. Coś, czego jeszcze nie widzieliście nigdy, a coś, co będzie możliwe tylko, tylko i wyłącznie, jeżeli będę miał czas i możliwość robienia tych filmów, bo brakuje mi właśnie czasu i pieniędzy na robienie filmów na ten sposób, jaki chciałbym je robić. Patroni mogą zobaczyć już dzisiaj ten film. Reszta z Was zobaczy go nieco później na YouTubie. Gdzieś tam będzie premiera. Obawiam się, że nie ma innej drogi naprzód. Obawiam się, że nie ma innego sposobu, żeby zrewitalizować ten kanał, żeby wszczepić w niego nowe życie i żeby podnieść go na poziom, na którym są, widzę, inni youtuberzy od dłuższego czasu, a który ciągle mnie jak gdyby wstrzymuje, mnie ogranicza. I jeżeli nie chcesz dalej mnie oglądać po tym, co powiedziałem, jeżeli nie wyobrażasz sobie lub nie stać cię zwyczajnie, żeby dorzucić się do mojego Patronite'u, Patronite, to moim patronem, moim klientem, pozwolić, żebym zawodowo zabawiał Was i dostarczał Wam rozrywkę. Jestem w stanie to zrozumieć. Myślę, że nagrałem już dosyć sporo materiału. Jakiś czas temu przekroczyłem ponad 1000 filmów. Myślę, że połowa z nich mogę spokojnie usunąć i to zrobię za jakiś czas. Ale myślę, że druga połowa jest ok. Jest ok. Chciałbym przynieść Wam kolejne 1000 filmów. I jeżeli po tych wszystkich let's playach, poradnikach, po tych godzinach, których spędziliśmy wspólnie w mokrych podziemiach Dark Souls i jakichś ciasnych uliczkach Yharnam, nie jesteście w stanie postawić mi piwa, bo tyle, myślę, kosztuje właśnie podstawowy ten próg mojego zostania moim patronem. No to trudno. Tu kończy się nasza podróż, nasza wspólna podróż. Przygotowałem kilka progów i są to progi dosyć ciekawe. Większość ludzi przygotowuje progi jak gdyby bazowy, z obietnicą jakiegoś bonusu, jakiś mały bonus, konkretny bonus, coś naprawdę ten próg, który chcecie mieć i coś ekstra ekskluzywnego. Ja pozbyłem się tych takich skrajnych. Zostawiłem tylko progi, które dają konkretne, solidne korzyści. Już pierwszy podstawowy daje Wam dostęp do niemal 70-80% kontentu, rzeczy, które będę robił, więc Już na tym bazowym pierwszym kroku będziecie mogli oglądać wszystko, co będę robił, a reszta to już są tylko dodatkowe bonusy, więc długo nad tym myślałem i myślę, że jest to najbardziej fair opcja, jedna, jaką mogę tutaj zrobić, żeby jeszcze miało ręce i nogi. Także ode mnie to będzie chyba wszystko. Nie wiem, czy zobaczymy się w tej formie w jakiejś przyszłości niedalekiej. Nie wiem, czy będę tu za rok, ale dla tych z Was, którzy chcą ze mną ruszyć wspólnie na tą podróż w nieznane, odkrywać sekrety i tajemnice, zapraszam już dzisiaj. Premiera mojego filmu odbędzie się niedługo. Mam ją gdzieś tutaj. Jeżeli nie ma odnośnika, to mi gdzieś wypadł i jest link w opisie filmu tam na dole. Także tam zerknijcie, żeby dowiedzieć się więcej. To będzie chyba na tyle. Zapraszam Was, żebyście zostali ze mną i ruszyli wspólnie na tą podróż nieznane w nowe kontynenty. Na horyzoncie mamy nowe konsole, których nikt nie ma, które <laughs> są wysprzedane. Zobaczymy, co one przyniosą, nowe generacje kart graficznych, ekscytujące rzeczy, nowe gry. Będzie ciekawie. Ode mnie to wszystko. Zapraszam Was na mój Patronite. Tak jak powiedziałem, skoczcie do linku i do usłyszenia niedługo. Na razie.